Szanowni Państwo, witamy wszystkich znamienitych gości. Dziękujemy za przybycie i cieszymy się, że spotykamy się w tak licznym gronie. Państwa obecność świadczy o tym, że zorganizowanie tego forum było dobrym pomysłem. Jak Państwo wiecie, tematem wiodącym naszego forum jest szkolnictwo zawodowe. Jesteśmy przekonani, że będzie to inspirujące spotkanie, zwłaszcza że otrzymało patronat honorowy burmistrza miasta i gminy Koluszki oraz starosty powiatu łódzkiego wschodniego. Patronat medialny objęli Ekspres Ilustrowany, Tygodnik w Koluszkach oraz agencja reklamowa Mania Studio.
Celem naszego forum jest podjęcie dyskusji na temat rozwoju kształcenia zawodowego i jego dostosowania do potrzeb pracodawców, lokalnych rynków pracy oraz nowoczesnej, innowacyjnej gospodarki. Musimy upowszechniać oraz stale rozwijać współpracę szkół i lokalnych pracodawców. Mamy nadzieję znaleźć podczas tego dzisiejszego forum odpowiedź na pytanie, jaka będzie przyszłość szkolnictwa zawodowego, szczególnie w naszym regionie.
Zapraszamy na scenę starostę powiatu łódzkiego wschodniego pana Andrzeja Opala oraz burmistrza miasta i gminy Koluszki pana Waldemara Hałatę. Prosimy.
Panie Burmistrzu, <clears throat> Szanowni Państwo, cieszę się, że mogę uczestniczyć w tym Forum Szkolnictwa Zawodowego i cieszę się, że w chwili obecnej jest zupełnie inne podejście do tej problematyki, że widzi się szkolnictwo zawodowe w zupełnie innym świetle. Obie szkoły zawodowe w Koluszkach i szkoła przy Wigury i przy Budowlanych są perełkami w powiecie łódzkim wschodnim.
Panie starosto, panie kuratorze, szanowni państwo, bardzo serdecznie witam w Koluszkach, witam w budynku Miejskiego Ośrodka Kultury. Cieszymy się, że władze powiatu zaprosiły właśnie do naszego miasta, żeby tutaj odbywało się to forum.
Drodzy Państwo, ostatnie 20 lat w oświacie to bardzo duże zmiany, także dotyczące kształcenia zawodowego. Podzielam opinię pana starosty, że się chyba zaplątaliśmy i nie bardzo wiemy, jak z tej plątaniny Wyjść. Myślę, że kształcenie zawodowe zostało gdzieś w edukacji zagubione, ale może dzisiejsze forum poda jakieś rozwiązania, przynajmniej te lokalne na naszym rynku.
Cieszę się też, że widzę na sali pracodawców. Cieszę się, że widzę swoich uczniów, dzisiaj pewnie dyrektorów czy prezesów dużych firm. Niech ci pracodawcy wyrażą dzisiaj swoją opinię, że warto kształcić się w zawodach.
Szkolnictwo zawodowe, tak pan starosta mówił, było w zapaści bardzo dużej, ale w ostatnich latach powoli się zmienia. Ja mówię tu globalnie w całej Polsce. Te zmiany już powodują pewne symptomy dobrego. Życzę owocnej współpracy, życzę udanego forum. Dziękuję.
Niniejszym to forum uważamy za otwarte.
Pierwsze forum szkół zawodowych w powiecie łódzkim wschodnim uważamy za otwarte.
Oddajemy teraz głos naszym prowadzącym Ani, Arturowi i Mikołajowi.
Na samym początku chcielibyśmy określić, jakie jest zadanie nasze dzisiaj tutaj. Naszym zadaniem uczniów i nauczycieli jest przede wszystkim wpływanie na zmianę mentalności i stereotypów dotyczących szkół zawodowych. Rok szkolny 2014-2015 jest rokiem szkoły zawodowców. Tak zadecydowała pani minister edukacji Joanna Kluzik-Rostkowska.
Że pani minister sugeruje, że młodzież już nie tak ochoczo wybiera kierunki studiów humanistycznych, ponieważ trzeźwo ocenia złe perspektywy zawodowe, jakie one oferują. Nie jest tajemnicą, że najlepszą bazą dla ukończenia kierunku inżynierskiego jest średnia szkoła techniczna. Zreasumujmy więc, dlaczego szkoła zawodowa?
Bo tutaj zdobędziesz konkretny zawód.
Bo u nas połączysz wiedzę teoretyczną z praktyczną, a w trakcie praktycznej nauki zawodu możesz nawiązać kontakt z przyszłym pracodawcą, co zwiększa szanse na zatrudnienie.
Bo będziesz uczył się przedmiotów ogólnych, tych samych jak w liceum ogólnokształcącym, więc nie zamykamy Ci furtki wyboru również studiów humanistycznych.
Bo zaplanujesz swoją dalszą karierę edukacyjną i zawodową zgodnie z potrzebami rynku pracy.
Zapraszamy na kolejną część naszego dzisiejszego spotkania pod tytułem
Punkt widzenia. Drodzy Państwo, usłyszymy teraz przedstawiciela Uniwersytetu Łódzkiego, pana Piotra Milczarskiego z Wydziału Fizyki i Informatyki.
Każdy z nas, proszę Państwa, w kieszeni ma coś takiego. Dzisiaj, proszę Państwa, firmy same zwróciły na to uwagę, że muszą przenieść się w kierunku mobilności. Ja już nie będę wyjmował następnych rzeczy, ponieważ jest to przytłaczające. Oczywiście, proszę Państwa, za kilka lat skończycie szkołę i warto zainwestować w siebie. Wasi pracodawcy też to docenią, dlatego że tak naprawdę wyzwaniem naszych i naszej gospodarki i każdej gospodarki, czy to europejskiej, czy światowej, jest ciągły nasz rozwój. A Państwo musicie mieć motywację.
A nie ma lepszej motywacji niż No, banknoty NBP.
Piękne kobiety, fajni faceci, tak? No to kwestia oczywiście płci, co to mówi.
Także z chęcią ja Was zachęcam, tam zwłaszcza tylnie rzędy. Słuchajcie, inwestujcie w siebie.
Dziękuję bardzo.
Zapraszamy teraz na scenę pana Piotra Łosia, doradcę zawodowego z Mobilnego Centrum Informacji Zawodowej w Łodzi i prosimy o przedstawienie swojego punktu widzenia.
Witam Państwa serdecznie. Ja z punktu widzenia swojego, tak, czyli doradcy zawodowego. Co nas determinuje do tego, że wybieramy jakąś szkołę, jakiś zawód, wybieramy jakiś kierunek kształcenia?
Jeżeli będziemy robić to, co lubimy i jeszcze będą nam za to płacić, no to będziemy najszczęśliwszymi ludźmi na świecie, tak?
Drodzy Państwo, za chwilę dowiemy się, jakie jest zdanie
przedstawiciela Łódzkiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, zastępcy dyrektora Departamentu Pozyskiwania Inwestora, pana Bartosza Rządkiewicza.
Zapraszam serdecznie.
Panie starosto, panie burmistrzu, panie kuratorze, szanowni państwo. Jest mi niezmiernie miło, że mogę dzisiaj tutaj z państwem być i powiedzieć kilka słów o tym niezwykle ważnym temacie. Przede wszystkim do was, młodzi przyjaciele, bo od tego chciałbym też zacząć i powiedzieć kilka słów do was. Henry Ford, który był jednym z założycieli potęgi samochodowej, całej branży samochodowej w Stanach Zjednoczonych, powiedział, że nawet najtrudniejszą pracę da się wykonać, jeśli ją odpowiednio ułożymy w etapy. I myślę, że to jest taki właśnie pierwszy dla nas etap, jeśli chodzi o działania ze szkolnictwem zawodowym. W Polsce cały czas jest wolnych ponad 500 000 miejsc pracy, a ponad 1/4 firm poszukuje pracowników. Dlatego też ta współpraca szkoły z zakładem pracy jest nieodzowna. I myślę, że akurat macie tą dobrą okazję tutaj w Koluszkach, żeby wybrać właśnie szkołę zawodową, bo akurat tutaj szkoły zawodowe są takimi, które patrzą do przodu. I myślę, że jeśli ta współpraca, ten dialog, ta wspólna droga szkoły i firmy będzie wdrażana, to wy, drodzy moi młodzi przyjaciele, nie będziecie mieli żadnych rozterek i wtedy nawet rodzice wasi będą mówili, że lepiej pójść do szkoły zawodowej. My jako Łódzka Specjalna Strefa Ekonomiczna bardzo będziemy wspierać te działania, więc do roboty, wy do wyboru dobrego, a my do pracy, żeby były odpowiednie kierunki dostosowane do biznesu. Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękujemy bardzo serdecznie i prosimy o wystąpienie przedstawiciela działu PR firmy Superdrop S.A., pana Ireneusza Szczepaniaka. Zapraszam.
W 2016-2017 roku Tutaj będzie w porozumieniu z władzami miasta szła budowa zakładu za około 200 milionów złotych. Nie przychodzimy tak sobie na chwilę, ani mobilnie, tylko myślimy o działalności długofalowej na lata długie.
Zapraszamy do zabrania głosu dyrektora pionu administracyjno-gospodarczego firmy Agat.
Pana Eugeniusza Wołąkiewicza.
Podkreślić jednoznacznie, że sprawy szkolnictwa zawodowego, perspektywicznie patrząc na pozyskiwanie nowych kadr, są dla nas przesłanką podstawową, gwarantującą rozwój, przyszłość naszej firmy.
Drodzy Państwo, podziękujmy raz jeszcze wszystkim naszym prelegentom za przemowy wielkimi brawami.